Zapraszam na film, jak usunąć znajomego z Instagrama i zablokować. Dziś chciałem pokazać Wam kolejną funkcję, jak zablokować osobę, z którą nie chcesz pisać lub cię męczy, bo nie wiadomo, po co cię zaprosiła na Instagram. Oto osoba, która w tej chwili jest aktywna i jej nie chcemy. Klikniemy tę osobę, bo nas denerwuje i tak. Nie chcemy jej zapraszać, tylko ją zablokować. Klikamy tak samo jak na Instagramie, czyli zablokuj. Klikamy zablokuj i już osoba, która ma już to zaproszenie, to już nie będzie nas nękać. A jeżeli chcemy odblokować, to klikamy odblokuj. Już osoba odblokowana. Dziękuję, ale my ją blokujemy. Blokuj. Usuń. Do widzenia pani, już patrzcie, nie możemy napisać wiadomości, już jej nie ma w tym. Teraz usuwamy wiadomości. I mamy już, jak jest osoba zablokowana, to już nie możemy odblokować wiadomości, nie odblokujemy. Inaczej usuniemy wiadomość.
Jeżeli mamy już zablokowaną wiadomość, to możemy tylko, patrzcie, możemy tylko wziąć, wejść na wiadomość dla tej osoby. Patrzymy, czy jest na tym Instagramie. Klikamy. Czy jest na Instagramie, to usuwamy wiadomość. Patrzcie, i tak gotowe mamy usunięcie wiadomości. Dziękuję serdecznie. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Napiszcie usuń, a ja przypnę serduszko. Dzięki, dobranoc.